No i się teraz zestresowałam. No dobra, przygotowałam sobie naprawdę fajny materiał. I już czekałam na ten moment, kiedy będę mogła to nagrać, kiedy nastąpiła pandemia i wszystkie moje plany wzięły w łeb. To znaczy, wylądowałam w 38 metrach kwadratowych razem z moimi dziećmi. <clears throat> Jeżeli widzieliście odcinek o szczęściu i wdzięczności, to możecie sobie zobaczyć, jak wygląda nasze mieszkanie. W każdym razie dzieci bardzo chciały, żebym nagrała to przy nich, no ale nie wyszło. I teraz macie właśnie w kadrze zad mojego psa. Łosia, wyłączysz komputer?
Co?
Kocham cię. <laughs> Kochani, co tam się dzieje? Możecie szeptem?
Dobrze.
Dziękuję. Skończyło się na tym, że nagrywałam cały materiał 3 razy i ciągle były jakieś problemy techniczne. Dlatego, mówiąc szczerze, troszkę zmienię wstęp, który przygotowałam, bo jakbym miała go mówić czwarty raz. Cześć kochani, to Aga Lecyk. Nie wiem, czy kiedykolwiek trafiliście na taki fragment 1 Koryntian 9, wersety od 24 do 25. Powiem szczerze, że jak ja trafiłam pierwszy raz na ten fragment, to mnie mocno zdziwił. Czy nie wiecie, że na stadionie biegną wszyscy zawodnicy, ale tylko jeden z nich otrzymuje nagrodę? Tak biegnijcie, abyście ją zdobyli. Każdy zawodnik podejmuje wiele wyrzeczeń. Tamci, by zdobyć wieniec zniszczalny, my niezniszczalny. Mówiąc szczerze, zupełnie nie wiedziałam, co zrobić z tym fragmentem i o co Pawłowi chodzi z tą nagrodą, bo ona kłóciła się z moim dziecięco-katolickim wychowaniem. Ale potem zaczęłam czytać Apokalipsę i tam to było jeszcze gorzej. Na samym początku Księgi Apokalipsy Jezus dyktuje Janowi listy do 7 kościołów. I co dziwne, praktycznie każdy list kończy się hasłem: Zwycięzca nie zazna śmierci po raz drugi. Zwycięzcy dam mannę ukrytą i biały kamyk. Zwycięzcy, który do końca będzie przestrzegał moich przykazań, dam władzę nad narodami. I tak dalej, i tak dalej. I zaczęłam się zastanawiać, o co chodzi z tą nagrodą. Czy oni naprawdę nie przesadzają, czy Jezus nie przesadza?
I wiecie, uważam, że to jest niesamowite w chrześcijaństwie, <clears throat> że mamy Boga, który nie tylko zapowiada, że <clears throat> doświadczymy sprawiedliwości, ale też Boga, który mówi o tym, że naprawdę możemy spodziewać się nagrody. I to się kłóciło z moim światopoglądem o tyle, że byłam przygotowana na coś takiego, że wiecie, powinnam się poświęcić, powinnam dać z siebie wszystko, a w nagrodę otrzymam satysfakcję, że tylko Bóg to widział. I rzeczywiście tak jest. Myślę, że rzeczywiście nie chodzi o to, żebyśmy myśleli tylko o nagrodzie, bo Bóg patrzy na nasze serce. Ale z drugiej strony Bóg zapowiada nagrodę dla każdego, kto wytrwa w wierze w Niego. <clears throat> I jak mówi święty Paweł, cierpień doczesnych nie da się porównać z chwałą, która ma się objawić. I tak sobie myślę, że skoro Bóg tak dużo mówi o tym, że zostaniemy nagrodzeni, że naprawdę możemy oczekiwać dobrych rzeczy od Niego, że mamy się modlić, a otrzymamy, to znaczy, że naprawdę Mu zależy na tym, żebyśmy wiedzieli, co nas czeka, że On naprawdę widzi nasze trudy, widzi zmagania i czeka na nas nie tylko, żeby zobaczyć nas twarzą w twarz, ale też, żeby nas nagrodzić. I dlatego też myślę, że chociażby Jezus tyle razy wspominał uczniom o tym, czego się mają spodziewać. I odnośnie tego, że zostanie ukrzyżowany, czego oni w ogóle nie rozumieli i też o czym nie do końca chcieli słuchać. Jak czytam Biblię, wydaje mi się po prostu, że Bogu zależało na tym, żebyśmy wiedzieli, czego się mamy spodziewać. Bo jest wtedy dużo łatwiej przechodzić przez różne rzeczy, kiedy masz po prostu cel przed oczami. I dlatego dzisiaj bardzo chciałabym przedstawić Wam timeline czasów ostatecznych. Za chwilę. Bo najpierw chcę się jeszcze z czegoś wytłumaczyć. Ja, jak od początku mówię, nie jestem teologiem, nie mam takiego wykształcenia. Jestem z wykształcenia architektem i tam nie uczyliśmy się Biblii na żadnym przedmiocie. W każdym razie wiem, że mogę się mylić. Wprawdzie przesłuchałam naprawdę całą masę nauczań i studium na tematy związane z czasami ostatecznymi. W sumie może nawet kilkadziesiąt godzin. Ale nadal mam poczucie, że mogę się mylić, że może się okazać, że interpretuję coś niewłaściwie. Dlatego chciałabym, żebyście sprawdzali to, co mówię, i sprawdzali też z innymi źródłami i przede wszystkim z Pismem Świętym. Żebyście budowali swoją wiarę nie na podstawie tego, co ktoś powiedział w internecie, tylko na podstawie tego, co rzeczywiście Bóg nam objawił.
Wiecie, ja jestem wzrokowcem i kiedy zaczęłam czytać sobie Księgę Apokalipsy czy Proroctwa Daniela, mówiąc szczerze, wszystko mi się mieszało. Wszystko było w jakimś takim jednym wielkim kotle Armagedonu i jakichś strasznych wybuchów i w ogóle nie wiedziałam, jak się do tego zabrać i bardziej mnie to przerażało niż zachęcało do czytania dalej. Natomiast to, co zawsze pomagało mi w uczeniu się, to było narysowanie sobie wszystkiego w pewnej kolejności. Tak jak powinnam to zapamiętać, czy tak jak następują wydarzenia, jeżeli chodzi na przykład o historię. Metodę badawczą, która pozwala zgłębić zagadnienie od ogółu do szczegółu, nazywamy dedukcją. Dlatego to, co dzisiaj zrobię, to zacznę rysować przed Wami ten timeline, żebyście zobaczyli, że to nie jest jakaś wiedza tajemna i coś nie do ogarnięcia, tylko że jeżeli czytamy Biblię dość literalnie, to naprawdę wszystkie rzeczy składają się na cały obraz tego, czego się mamy spodziewać i wszystko się ze sobą spina. Tak więc zaczynamy. Jeżeli narysujemy sobie taką kreskę osi czasu, no to na tej osi czasu w którymś momencie życie każdego z nas się kończy. Czas biegnie sobie dalej, ale już bez niektórych z nas. Natomiast Biblia mówi, że część osób będzie żyła na ziemi w momencie powrotu Jezusa, w momencie sądu, w momencie wylania gniewu. Więc dobrze by było wiedzieć, co czeka takie osoby, jeżeli załapią się na ten ostateczny moment. I teraz wiemy, że w pewnym momencie dziejów nastąpi coś, co nazywamy uciskiem. Ten ucisk rozpocznie się najprawdopodobniej traktatem pokojowym, który Antychryst zawrze z Izraelem. I według Księgi Daniela określa się, że ten ucisk będzie trwał 7 lat. Daniela, rozdział 9, wersety od 26. A po 62 tygodniach pomazaniec zostanie zabity, nie za swoje winy. Tu mowa o śmierci Jezusa. Ludzie księcia, który nadejdzie, zniszczą miasto i świątynię. U jego kresu wielki zamęt. Aż do końca będzie wojna i jak postanowione wielkie spustoszenie. Przez niego przymierze stanie się dla wielu nie do udźwignięcia przez jeden tydzień. Jeden tydzień, czyli 7 dni, czyli w tłumaczeniu w tych proroctwach Daniela często dzień oznaczał rok. W połowie tygodnia zostanie zniesiona ofiara krwawa i pokarmowa. Na skrzydle świątyni znajdzie się odrażająca obrzydliwość, aż niszczyciela dosięgnie ustalony koniec.
Jak widzicie, ten ostatni tydzień z proroctwa Daniela, czyli 7 lat ucisku, nie będzie jednorodne. Ono w swoim środku będzie miało taki moment przełomowy, kiedy Antychryst złamie ten traktat pokojowy, który zawrze wcześniej z Żydami. I do tego czasu musi być odbudowana świątynia jerozolimska, bo wiadomo, że wtedy skończą się ofiary, które były składane <clears throat> od początku, kiedy zostanie ona odbudowana. I też w tym momencie Antychryst po prostu najprawdopodobniej wejdzie do świątyni i albo ustawi tam swój posąg, albo po prostu obwoła się na jej terenie Bogiem. Będzie to moment przełomowy, dlatego że wtedy właśnie Żydzi zorientują się, że Antychryst nie jest wyczekiwanym przez nich Mesjaszem. Będzie to też czas prześladowania właśnie szczególnie Żydów, takiego, jakiego jeszcze nie było w historii, co oznacza, że ten czas prześladowania przebije nawet Holokaust. Podział na te dwa okresy wyprowadza się z fragmentów z Księgi Daniela z rozdziału 9 i z Księgi Apokalipsy z 13 rozdziału. Natomiast to, jak jeszcze określa się ten czas ucisku, to jest to czas wylania gniewu Bożego na ziemię. Dlatego, że teraz jesteśmy w czasie łaski i w czasie miłosierdzia, kiedy Bóg daje nam szansę na nawrócenie, daje nam szansę na poznanie Jego miłości, ale będzie też taki czas, kiedy po prostu Bóg będzie musiał sprawiedliwie osądzić ziemię. I Jego gniew się wyleje, co możemy znaleźć w Księdze Apokalipsy od rozdziału 16. I to są właśnie te fragmenty, które często nas najbardziej przerażają, kiedy słyszymy o Księdze Objawienia. Usłyszałem, jak potężny głos ze świątyni mówił do siedmiu aniołów: Idźcie i wylejcie na ziemię 7 czasz gniewu Boga. Poszedł pierwszy i wylał swą czaszę na ziemię. Złośliwe i bolesne wrzody dotknęły ludzi, którzy mieli znak bestii i oddawali pokłon jej obrazowi. I tak dalej. Na szczęście ten czas nie będzie trwał wiecznie. To będzie tylko 7 lat, po których nastąpi coś, co będzie niesamowicie dobrą nowiną dla wszystkich. Ale teraz chciałabym, żebyśmy wrócili do tego, co już wiemy. Czyli mamy pewną oś czasu, na której każdy z nas w którymś momencie ma koniec swojego życia tu na ziemi. Ale wiemy, że będą takie osoby, które w swoim życiu zobaczą wypełnienie się biblijnych proroctw odnośnie czasów ostatecznych i odnośnie wydarzeń poprzedzających przyjście Jezusa na ziemię. W którymś momencie rozpocznie się ucisk, który będzie trwał 7 lat. W połowie tego okresu Antychryst ustawi w świątyni w Jerozolimie tak zwaną ohydę spustoszenia, czyli najprawdopodobniej swój posąg, bo obwoła siebie królem i Bogiem.
I to będzie też moment, kiedy Żydzi zorientują się, że nie jest on wyczekiwanym przez nich Mesjaszem i będą naprawdę bardzo mocno prześladowani. Ale ten okres się zakończy i zakończy się bardzo fajnym wydarzeniem. Ale o tym powiem Wam w następnym odcinku. Bo myślę sobie, że ilość informacji jest na tyle duża, że warto zrobić sobie krótką przerwę. Jeżeli to, co mówiłam, było dla Ciebie w jakiś sposób ważne, to możesz zostawić mi jakąś informację o tym, czy to klikając kciuk, on jest chyba w tą stronę, czy subskrybując ten kanał, czy pisząc mi jakiś komentarz. Postaram się odpowiedzieć na nie i postaram się przebrnąć razem z Wami przez te wszystkie proroctwa dotyczące czasów ostatecznych, żebyśmy mieli całkowity ogląd na to, czego się możemy spodziewać. To do zobaczenia. Pa, pa. Jakoś wtedy to lepiej mówiłam. Okej, dla tych najbardziej wytrwałych, którzy przetrwali napisy końcowe, chciałam Wam pokazać pewien mem, który znalazłam. I bawi on mnie podwójnie, dlatego że po pierwsze jestem w tej pierwszej kolumnie, ale po drugie jestem bardzo profesjonalna, bo nagrywam na telefon. Tak więc do zobaczenia.